Dziś pokażę Wam, jak grać na flecie. Początkowy rozmiar fletów wygląda tak. Jakie dźwięki można na nim uzyskać? A jak wygląda dalsza część fletu, pewnie się zastanawiacie.
Proszę.
Tak wygląda dalsza część fletu. Już trudniejsza. Włożymy to tu, bo bez tego się nie da grać. I teraz zagram Wam jeden z moich ulubionych utworów. Oprócz tego znam jeszcze na flecie gamę F-dur, którą już z panią zaliczyliśmy. Brzmi ona tak. Aj, coś sfałszowałam od początku. Można jeszcze wymyślić własny sposób na gamy. Ja na to mam taki wymyślony na przykład.
Poznaliśmy jeszcze, do tego jeszcze jest, do każdej gamy jest jeszcze pasaż i tercja, ale poznaliśmy jeszcze gamę D-moll. Ją się gra przez dwie oktawy, przez oktawę raz kreślną i dwukreślną. Największy dźwięk fletu to jest D czterokreślny. Ja póki co najwyższy to jest D trzykreślny. Teraz wam zagram gamę D-moll. Co ja jeszcze na flecie umiem? Można na flecie jeszcze wiele innych rzeczy, które zagram wam dwa takie nietypowe dźwięki, na przykład dźwięk B. Dźwięk H gra się tak. Trzyma się tu palec i tu. Brzmi on tak. A dźwięk B różni się tym, trzyma się palec na tej samej klapce, ale ten palec nie trzyma się już tu, tylko tu. Zagram wam teraz H i B. H. B. Jest też na przykład dźwięk C. Palec trzyma się tu i jeszcze tutaj, tak jak na H i B. Ale na D dwukreślnym. Ale to później. C brzmi tak. A cis wyróżnia się tym, że tu trzymamy palec, ale tu puszczamy. Zagram teraz C i cis. C. Cis. Jeszcze nie do końca go umiem. Jakie jest jeszcze na przykład wyróżnienie dźwięku? To już tak wiem, że ja nie jestem, to chyba byłby to koniec. Pa!